No siemanko. Siema, siema. Jestem w ogródku. Chodzę po drzewach. Dobra, bierzemy się za robotę. Tu będzie warzywniczek. Poczekajcie, ogarnę joystick. Gdzie on? Tu jest, tu jest. Dobra. Spójrzcie sobie w dół. Tutaj. A właśnie, bo ja wam nie powiedziałem, bo ja dzisiaj jestem traktorem. Tak, taki Ursus C trzysta sześćdziesiąt. Chociaż jak patrzę na swoje bicki, to bardziej C trzysta trzydzieści. I zaraz wam pokażę moje oprzyrządowanie, które będzie dzisiaj używane. Patrzcie, mam dwa kultywatory. To jest jeden kultywator, taki krótki. O, tak wygląda. Tu mam drugi kultywator. Ta, taki. Dobra. Mam też pług jednoskibowy. Mam nadzieję, że uciągnę tą orkę. Bardziej pod orywkę, bo bez przesady nie będziemy głęboko kopać chyba. Yy, brony mam też. Tak, mam brony. Brony są tu, spójrzcie, o. Nie wiem, czy widzieliście, to pokażę wam jeszcze tak, o. Tak wyglądają brony. I, i, i przyczepę mam, w której przed chwilą yy, nasmarowałem koło. Tak się prezentuje ta przyczepa. Rewelacyjnie wręcz bym powiedział, ale, ale, ale zanim zostanę traktorem do prac polowych, to wcześniej jestem koparką. Bo tutaj jest taka rzecz. O, już trochę go obkopałem. Jest taki pień, który bardzo mi przeszkadza, bo w tym miejscu ma być ogródek. Muszę go wykopać po prostu. Nie chcę wyjść skubany po dobroci, trzeba go siłą wyciągnąć. Mam nadzieję, że C trzysta trzydzieści wystarczy. Mam do tego sprzęt, powinien wyjść. To jest ten moment, kiedy ten ocieplacz nie zdaje egzaminu. Muszę go zdjąć, bo już jest strasznie gorąco. Jakby normalnie było czterdzieści w cieniu. Spokojnie, chwila. Myślę, że już go mamy.
Jest i on, skubaniutki. Siedział mocno. Ale co, Ursus nie wyciągnie? Dobra, pozbędę się korzeni, zakopię to i bierzemy się za, za przygotowywanie gruntu pod uprawę. Dobra, zdążyłem się już dzisiaj zmęczyć, ale to dopiero początek. Niestety nie mam operatorki, bo Kasia ma home office. Musi pracować, biedna. Ale damy sobie radę, tylko że nie będziecie pewnie widzieli wszystkiego, też, też nie użyjemy za bardzo gimbala. A miał być test. Później będzie, później. Teraz tak, wczoraj bawiłem się trochę w geodetę. Tutaj widzicie kawałek słupka. Tam jest następny i tam jeszcze na końcu. Tylko zastanawiam się, zobaczymy jak to będzie szło. Bo myślę, że to trochę mało miejsca. Można by zrobić więcej. Mm, ale zobaczymy. Tutaj jest miejsce na ognisko, które zlikwidujemy. E, przynajmniej Kasi mama chciała, żeby je zlikwidować. No to wykorzystam je chyba jeszcze na to, co znajdę tutaj pod ziemią. Znaczy na te elementy drewniane, które tu znajdę. Bo domyślam się, że to nie był jedyny pieniek i korzeni może być tu dużo. Właśnie zobaczę, jak to będzie szło. Jeżeli będzie szło fajnie, dobrze, to, to chyba powiększymy trochę to miejsce. Chociaż tu może być duże zacienienie, to, to nie jest dobre dla, dla roślinek. Yy, jaki mam plan teraz? Plan jest taki, żeby najpierw zgrabić to wszystko, zbronować. Przecież jestem traktorem, będziemy bronować to teraz. Yy, później wezmę mały kultywator, wstępnie to wszystko przekopię, spróbuję zebrać tyle trawy i zielska, ile mi się tylko uda. Na pewno pod spodem jest dużo kamieni, korzeni i innych tego typu rzeczy. Dlatego chyba przekopię to tak ze trzy cztery razy. Później będzie trzeba to nawieść jakimś, jakimś obornikiem chyba. Wiem, że takie rzeczy się robi na jesień, ale no wyszło całkiem spontanicznie, dlatego trzeba to będzie zrobić w tym roku. Zobaczymy, co wyjdzie. Przede wszystkim plan na dzisiaj jest taki, żeby przygotować ten grunt tak, żeby jak najmniej pozostałości zostało. Pozostałości zostało. Mój polski jest bardzo lepszy. Dobra, biorę się za robotę.
Słuchajcie, podczas grabienia tamtej części znalazłem kolejnego intruza, będę musiał go wykopać. A grabienia chyba już nie będę wam pokazywał, no bo ile można oglądać gościa grabiącego trawę. No, te grabki to bardziej grzebień niż brony teraz. Ale spokojnie, robota dopiero w zalążku. Biorę się za wykopywanie pniaka. Miałem wam tego nie pokazywać, ale muszę się wyżalić, no. No, tyle, tyle wystawał ponad ziemię taki malutki kawałeczek. Chodźcie, wam coś pokażę. Chodźcie, chodźcie ze mną, ja, ja wam coś pokażę. Chodźcie, chodźcie. Widzicie to? Widzicie to? Co tu się od Janie Pawliło? I tu końca nie widać. Nie wiem, no myślę, że wezmę jakiś wielki młot. Bo to już trochę czasu tutaj leży. Spróchniałe to jest, mam nadzieję, że puści. A, a szczątki niech tu zostaną. Świeć Panie nad ich duszą. Jedziemy. Chodźcie ze mną, pokażę wam coś. Spójrzcie, już pełna taczka. A to dopiero początek. A tutaj nie ma tak, że ja sobie zasypię to za stodołą. Trzeba będzie to zapakować w worki i wywieźć. Ale nie to chciałem wam pokazać. Spójrzcie tam. Tam przy ogrodzeniu, za tą prawie szklarnią, która jeszcze nie jest szklarnią, jest dużo palet. I tych palet chciałem użyć do zrobienia ogrodzenia tego warzywniaczka, żeby, żeby o, o, tamten piesek, który za mną jest, tam leżący, żeby tego nie zdewastował za bardzo. Ale okazuje się, że w płocie są dziury. A jeżeli są dziury w płocie, to zanim zabiorę te palety, to muszę je załatać. Myślałem, żeby się tym dzisiaj nie zajmować. No ale mimo wszystko i tak muszę zabrać te palety stamtąd, żeby sprawdzić, na czym stoję. Ile to będzie pracy, co trzeba tu wykonać. Tak więc znów wędrujecie na statyw, a ja biorę się za robotę. Drewno z grubsza uprzątnięte, teraz czas na grabki. Okazuje się, że będzie tam więcej roboty niż myślałem. Pracy, pracy, przecież jesteśmy w pracy. Mam wolne dzisiaj, mam wolne. A wiecie dlaczego mam wolne? Bo wziąłem urlop. Jak dowiedziałem się, że jest taka opcja, że można zrobić warzywniczek. Od razu, od razu zapytałem, czy jest taka opcja, żeby wziąć urlop. Bo mam to szczęście, że w czasie pandemii koronawirusa mogę pracować. Nie muszę cały czas siedzieć w domu. Chociaż, jak widzicie, Czasem warto siedzieć w domu. No, biorę się za ogarnięcie tamtego. Zostawiłem trzy palety, bo są przymocowane. Coś jest na rzeczy i dopóki nie skonstruuję czegoś, czegoś, co będzie jakoś fajnie wyglądało tutaj, wzdłuż tego płotu, to muszą tam zostać, żeby piesek nam nie pobiegł do sąsiada, bo tam cały czas są dziki i to właśnie dziki są głównym prowodyrem tego, tych, tych zasieków, powstania ich. Dobra, biorę się za robotę. Nie chcę się nadmiernie zachwycać takimi błahostkami jak pogoda, ale no trafiłem rewelacyjnie, mam dzisiaj urlop. Wiecie, jak często mam urlop w taką pogodę? Świeci słońce, nie wieje, jest ciepełko, nawet trochę za ciepło. Pracuję w samej bluzie i mam ochotę ją zdjąć, ale nie chcę po urlopie wylądować na L cztery. Więc w bluzie biorę się do pracy. Nie chciało się nosić teczki, trzeba nosić woreczki. Teraz wjeżdża pierwszy kultywator. Znalazłem relikt przeszłości. Stary kultywator. Jedna pięćdziesiąta pracy za mną. Jestem cały mokry. Idę się teraz napić, chwila przerwy. No, a resztę to już chyba wiecie, w jaki sposób będę robił. Pokażę wam, jak będzie skończone. Sorry za mój wygląd, ale trochę się upociłem. Teraz wam pokażę, jak ogarnę, gdzie jest joystick tutaj na tym gimbalu. Patrzcie, tyle roboty zostało zrobione.
I tutaj było strasznie ciężko. Tam również. I tam jeszcze będzie ciężko, bo jest dużo krzaków, które muszę wyciąć. Ale spokojnie. Spokojnie, moi drodzy. Spokojnie. Damy dzisiaj radę przekopać to wszystko. Jakiś obiadek się zje. Będzie więcej sił. Teraz już idzie z górki. Ogólnie nigdy tutaj nic nie było uprawiane. Oprócz trawy. Był tu trawnik zawsze. Nie, przecież jestem traktorem. Yy, zawsze tu była łąka na siano dla kosiarki. Więc yy, nie lada ciężkie wyzwanie przed nami. Ale spokojnie, będzie warzywniczek. Czy warzywniaczek? Warzywniczek chyba, co? Tak to się nazywa. Dobra, biorę się za robotę. Drodzy moi, dzień piąty. Ja nadal tutaj. Nadal nieskończone, nadal nie ma połowy. Nie no, wkręcam. Jest spoko, chociaż idzie ciężej niż przewidywałem. Ale dam radę jeszcze dzisiaj to skończyć. Skończyć, no. Mam na to siedem dni, spokojnie. Ale dzisiaj na pewno przekopię wszystko. Tylko Kasi mama powiedziała, że jedzonko prawie gotowe. Ugotowała na pewno pyszne jedzonko. Lubię Kasi mamy jedzonko. Nie dlatego, że za darmo. Dlatego, że jest pyszne. No i wtedy będzie więcej siły, a jak będzie więcej siły, to z C trzysta trzydzieści zmieniam się w Ursusa C trzysta sześćdziesiąt. Dalej będę kontynuował pracę z kultywatorem, ale, ale spokojnie później zaprzęgnę brony, przejadę bronami, tylko że zostawię, zostawię tą trawę, która tu jest, zbiorę tylko korzenie i te grubsze rzeczy. I, i pług wjedzie chyba. A trawę zostawiam dlatego, żeby obeschła trochę, bo nie jesteśmy na wsi, przypominam, jesteśmy w mieście i to trochę nieekonomiczne byłoby wyrzucanie do worków ziemi, no bo po co? Ta ziemia nam jest potrzebna. Nie chcemy płacić za wywóz ziemi, więc poczekamy, trawę wyrzucimy może jutro, może pojutrze zobaczymy, jak tam z czasem wyjdzie. Bo trzeba będzie tutaj jeszcze dużo roboty zrobić. Ale dam radę. Dobra, idę jeść, idę jeść, bo jestem głodniutki. Głodniutki, spragniony jedzonka. Pa. Yo, yo, pojedzone, pyszne jak zwykle. Zabieram się za robotę. Nie ma, nie ma siedzenia.
Korzystając z ostatków światła i z tego, że moja operatorka Kasieńka, moja najdroższa, skończyła wreszcie swojego home office'a, wyszła z tyrki ze swojej biedry i już jest wolna jak ptaszek albo jak ja przez cały dzień. Pokażę wam, że teren naprawdę nie był prosty. Znaczy prosty. Prosty to on może i jest, ale nie był łatwy do przekopania, orania czy czego tam. Udało mi się zniszczyć markowy kultywator. Znaczy widły, no kultywator jestem ursus, nie? Tylko że skoro zniszczyłem taki sprzęt, to może jednak C trzysta sześćdziesiąt, a nie trzysta trzydzieści, co? Yy. Dobra, ale mniejsza z tym. Pokażę wam jeszcze dwie rzeczy. Pierwsza. Chodźcie, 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 chodźcie. Chodźcie ze mną, ja wam pokażę. Pa- patrzcie tu. Pa- patrzcie tu. Widzicie, jakiego miałem pomocnika? Widzicie, jakiego miałem pomocnika? Dobra, a teraz tutaj, tutaj. Cho, chodźcie tu, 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 tu chodźcie, tu. O, otwieram magiczne drzwiczki. Wchodzę i opowiem wam o tym przybytku. Nie moim, co prawda, ale ja się nim zajmę. Yy, prawie przygotowany do założenia folii, będzie to tunel. Ale nie przekopałem w nim ziemi, ponieważ Po pierwsze, jest tu mnóstwo sadzonek truskawek. Będą pyszniutkie truskawki, właśnie je depczę. Ale jest ich tyle, że wystarczy, spokojnie. Po drugie, są tu jeżyny. Są tu zupełnie niepotrzebne, mogą rosnąć sobie poza tunelem, prawda? Tunel się przyda na pomidorki na przykład. Więc przekopię to dopiero jak przesadzę te wszystkie roślinki. A teraz wreszcie idę się umyć, idę do domu i, i idę z Kasią. Ja, siemanko.